Idę na bazarek kupić trochę czasu.
Tak to no.
Ale co to jest?
Nie mam kasetki na kasety. Radio Grunik. Bardzo, bardzo dobre radio było.
Aha, jakie ładne, stare.
Panie, to jest na kasety.
Z którego roku?
Ono gra, tylko że no tylko nieczysto, nieczysto.
I co się stało?
Nieczysto gra, trzeszczy, o tutaj jak się podłączy, to gra. Także, żeby przestroić to. To podobno jest tutaj w Alejach 24 w Suterinie. Podobno dali mi taki adres, on robi to.
Aha.
Aleja Wojska Polskiego 24.
Dobrze. Marta.
Może coś zrobi, wie pan. No. Bo kochane to radio, moje kochane radio. No ale potrzebuję trochę pomocy. I tak, szanowny panie.
Ale co dokładnie się stało z nim? Trzeszczy.
Trzeszczy. Nieczysto odbiera. No i tak na kasety trzeba by założyć tam taką gumkę, która kręci te.
Aha. Aha.
Ta gumka popsuła się, wyskoczyła. Także takie są sprawy. Dużo zdrowia.
A pan sąsiadem jest w ogóle?
Dużo zdrowia.
Pan gdzieś tu, bo ja tu mieszkam.
Tu?
Tak.
Tak? No tu ja mieszkam tu.
Tu pan mieszka?
Tak, tak, w tym domu.
O, a ja tu.
No, tu? To blisko.
Tak. No.
To wspaniały dom.
No.
Wspaniały dom.
No.
To bardzo się cieszę.
Będziemy się widywać.
No, bardzo się cieszę. Piękny dom. To, ale sam pan mieszka z rodzinką?
Z rodzinką.
Duże dzieci?
Dzieci w drodze.
<laughs> W drodze, no tak. Co, za granicę pojechali?
Nie, dopiero się... Ja młody jestem jeszcze.
No widzę, no przecież pytam, gdzie, czy małe, duże.
Planuję je i dojrzewam do tego, żeby je mieć.
A małżonka jest?
Jest.
No to chwała Bogu. To lepiej żyć.
Najlepsza na świecie.
Lepiej żyć we dwoje, lepiej.
No najlepiej.
Lepiej. Samemu, proszę pana, utopia. Samemu nie daj Boże. We dwoje jest cudownie.
No.
I pan jest wspaniałym człowiekiem.
No i pan też taki miły, się poznaliśmy.
No, dziękuję bardzo, sąsiedzie.
Będziemy się widywać.
Dziękuję, sąsiedzie, kłaniam się.
Do widzenia.
Odpocząć na powietrzu.
Ale jak się ma 95 lat, wie pan, to już człowiek słabo chodzi.
95? To pan młodo wygląda.
No 4, no 4 i trochę.